Hello, hello, pszczółki moje kochane, witam Was serdecznie na takim niezapowiedzianym, w sumie żaden jest niezapowiedziany, ale takim spontanicznym filmiku, ponieważ zostałam otagowana przez Joannę Aśka Jagodę, na której kanał serdecznie Was zapraszam i odpowiem na 13 pytań zawartych w tagu. Pierwsze pytanie, nie przeciągając. Czy subskrybujesz nowy kanał od razu, czy po kilku filmach? I tutaj to jest różnie. Raz subskrybuję od razu, raz po kilku filmach, a czasem w ogóle nie subskrybuję, aczkolwiek czasem go oglądam. Tak to u mnie wygląda. 2. Czy pamiętacie o subskrypcji na Ciebie działa? Absolutnie nie. Sama nigdy nie proszę o łapy, nie proszę o subskrypcję w swoim kanale i absolutnie to na mnie nie działa w żaden sposób. W ogóle tego nie słyszę. Jeżeli kogoś proszę o suba lub łapę, to są to konkretne kanały, na które weszłam i mi się spodobały i komunikuję w komentarzu, że dałam Ci suba i zapraszam do siebie. I wówczas tego kogoś po prostu zapraszam do siebie, ponieważ go chcę mieć w gronie swoich widzów, swoich znajomych YouTube'owych, prawda? 3. Czy masz włączony dzwoneczek w powiadomień? Tak, zawsze. Zawsze od razu przy subskrypcji włączam dzwonek powiadomień. No chyba że gdzieś przez przypadek mi się nie włączy, ale włączam, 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 włączam. Na wszystkich kanałach. Czy oglądasz każdy film w subskrypcjach, czy tylko wybrane? I to jest tak. U niektórych osób, które prowadzą kanał, oglądam wszystkie filmy, a niektóre kanały oglądam wybiórczo te, które mi tematy podchodzą akuratnie, a niektóre w ogóle już zapomniałam i ich nie oglądam. Ile jest kanałów, których oglądasz każdy film? Zbierze się tak tych kanałów 15, 15, 20, których oglądam wszystkie filmy. Jakim typem komentującego jesteś? W ogóle nie komentujesz, piszesz długie komentarze, czy jednowyrazowe typu super, pozdrawiam. Słuchajcie, ja subskrybuję różne grupy też kanałowe, więc niektórzy sobie nawet życzą i jest to, widzę, powszechnie tak chciane, żeby było tylko super, łapa, pozdrawiam Cię, prawda? I do tego się stosuję, jeżeli mi się podobał filmik, to właśnie tak to zakomunikuję, krótko, zwięźle i na temat. A są osoby, które Lubią dłuższe komentarze, proszą o te komentarze, więc rozwijam temat. Jeżeli sama uważam też to za stosowne, rozwijam temat, a są też osoby, z którymi konwersuję. Oni mi zadają także pytania pod moimi komentarzami, czyli odpowiedziami na ich filmik i nawiązuje się fajna konwersacja, także czasem zdarza się, że kilka komentarzy pod jednym filmikiem jest moich, takich, prawda, konwersujących. Czy pomijasz reklamy? Tak, moi drodzy, pomijam reklamy, pomijam praktycznie we wszystkich filmikach reklamy. Reklamy oglądam jedynie do końca, od początku do końca w jednym kanale. Jest to kanał Martin de Simons, który uczy mnie języka niemieckiego i uważam, że należy mu się zapłata za korepetycje, których mi udziela. Więc tak, u niego oglądam od początku do końca reklamy i będę to robiła na kanałach tych, które uważam, że są warte mojej zapłaty. I nawet gdyby trzeba było zapłacić za tą lekcję, to też bym zapłaciła normalnie, prawda? No. Czy oglądasz filmy na przyspieszeniu? Nie potrafię tego robić, nie wiem, o czym jest mowa, więc nie oglądam, nawet jeżeli wyjdę sobie zrobić kawkę czy siku, to i tak słyszę filmik, ponieważ daję go głośno. Czy klikasz w linki, jeśli wiesz, że są afiliacyjne? Nie, moi kochani, nie. Nie klikam w linki, ponieważ nie jestem zainteresowana. Nie jestem tym zainteresowana. Jakiej długości lubisz filmy? No i tutaj to jest różnej długości lubię filmy. Ja lubię filmy te, które na przykład mnie mocno zainteresują i są takim moim konikiem, że tak powiem, lubię, no to potrafię i godzinę oglądać jeden filmik i wcale to nie jest dla mnie długi filmik. Ale są też filmiki, które oglądam, dlatego że lubię daną osobę i nie każdy filmik mi się jej podoba, ale no lubię ją, no to wtedy wolałabym, żeby krótszy nagrała, aczkolwiek jak nagra dłuższy, to też go obejrzę, prawda? Także tutaj to jest naprawdę różnie. Dajesz kciuki pod każdym filmem. Nie, nie daję kciuka pod każdym filmem, dlatego że ja oglądam mnóstwo filmików różnych i po prostu niektórymi ani nie daję komentarza, ani kciuka, ani nic, tylko lecę dalej, prawda? No i nawet czasem nie mam go zasubskrybowanego, a mnie tytuł zwabi, pooglądam go i lecę dalej, prawda? No także nie, to nie jest tak, że jestem zawsze.
12. punkt. Jak często dajesz kciuka w dół? Czy często? No nie wiem, czy to jest często, czy nie często. Kciuka w dół daję pod takimi filmikami, które bardzo, ale to bardzo są dla mnie rażące. Typu obozy koncentracyjne i nawiązywanie takich jakichś błahych rzeczy do tego. Gdzieś usłyszałam, że ktoś powiedział, że szkoda, że zamknięto Brzezinkę, ponieważ wszystkich zwolenników pewnego kanału powinno się wziąć pod mur i wystrzelać. Nie lubię tego typu żartów, nawet jeżeli to by nie miały być żarty, to nie wiem, co by to miało być. Nie lubię takich dziwnych zachowań, krzyków, wrzasków, pisków, ponieważ takich ludzi wręcz się boję i obawiam. Wiem, że to są ludzie nieobliczalni, nienormalni, w złym słowa tego znaczeniu i mogą być niebezpieczni. Więc taki film zawsze dostanie u mnie łapę w dół, łapę w dół, jeżeli kogoś obrażamy, wyzywamy, bluzgamy i mieszamy z błotem. Nigdy, nigdy, nigdy w życiu nie przejdę koło tego obojętnie, zawsze ten ktoś dostanie łapę w dół. Natomiast jeżeli ktoś robi makijaż cieniami, które mi się nie podobają, typu kolor zielony, nigdy nie dostanie łapy w dół. Jeżeli maluje paznokcie kolorem żółtym, gdzie też nie lubię, nigdy nie dostanie łapy w dół. Jeżeli gotuje kluski, a ja nie jem ani chleba, ani klusków, ani czegoś tam, ale on gotuje i ja go oglądam, też nigdy nie dostanie łapy w dół. Jeżeli nagrywa filmik w wesołym miasteczku, gdzie jest karuzela, a ja nie kręcę się na karuzeli, ponieważ jest mi niedobrze, <laughs> też nie daję łapy w dół. Łapa w dół jest zdecydowanie tylko i wyłącznie za agresję. Za agresję. Czy udostępniasz filmy innych twórców? Zdarza się, że udostępniam na swoim Facebooku filmy innych twórców. Jakieś tam kabarety, prawda, piosenki lub tego typu sprawy. I jeden filmik udostępniłam mojej koleżanki Gosi z kanału Margo Vlog, którą gorąco pozdrawiam i odsyłam Was również do jej kanału, gdzie piekła chleb i pokazywała, jak piecze chleb. Ja nie piekę chleba, ale uważałam to na tyle interesujące, że udostępniłam to swoim znajomym na Facebooku i podejrzewam, że ktoś z tego skorzystał, a może i kiedyś ja z tego skorzystam. Także, no tak, jeżeli jest coś takiego fajnego, to jak najbardziej udostępniam. I to by było na tyle, moi drodzy, bo to jest 13. pytanie. Choć nie lubię cyfry 13, no jest tu 13. pytanie. Sama sobie mogłabym jakieś dorobić może pytanie, więc sobie dorobię do 14. pytania.
Jaki lubisz kolor włosów? I odpowiem, jest to kolor blond, różowy, taki jaki ja mam. Nie lubię koloru czarnego u siebie i nie tylko u siebie, ponieważ urodziłam się jako bardzo ciemna brunetka, całe swoje 27 lat miałam włosy czarne, krucze czarne i przefarbowałam się na blond. Nie podobały mi się później u innych dziewcząt. Mówiłam, że ładna dziewczyna, gdyby nie te czarne włosy. Nigdy w życiu bym nie wróciła do czarnych włosów, nie podobają mi się. Jeżeli ktoś chce skorzystać z tego jeszcze pytania, no to proszę sobie go włączyć, jeżeli nie, to nie, bo ja w trzynastki się nie bawię, nie wchodzę. Także moi kochani, żegnam się z Wami, całuję Was prosto w serce i może kolejną osobą, którą otaguję, żeby sobie przeciągnąć tą zabawę, będzie to Dory Shu, która jeszcze niczego nie nagrała i nie pokazała nam się tak, to więc może ją to zmotywuje. Pa, pa, kochani!